Tu D J J J osiemdziesiąt dziewięć i witam was w mojej takiej makiecie bitwy, znaczy się nie bitwy, tylko bazy. Dobra, zacznijmy od tego ludzika. To jest mój wymyślony Jedi. Taki z różnych ludzików zrobiony. Tutaj mam generała. Chyba nie żyje. Chyba tak. Okej. Tutaj mamy taki... No wyś... Ja się tam za bardzo na takich Star Warsie nie znam, to chyba jakaś... Nie pamiętam. Dobra, mniejsza. Mm, tu jest... Tu mamy... Tu mamy... Oj, kurczę, sorry. Tu mamy tego. Mm, takiego normalnego żołnierza. Mamy takie jakby mini centrum dowodzenia. Tu jest droid. Taki mini centrum. Yy, tu jest statek podróżowy. Yy, tam jest helikopter Black Ops. Yy, tu będzie, tu jest maszyna tworzenia broni. Tutaj sobie biegnie ludzik, a to jest... Kto walczy? O, tak, wal-, broń do walki. Taka. O. No i dobra. Mm, no to, to na dzisiaj wszystko. Komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie, łapkujcie także komentarze. I łapkujcie moje ludziki Lego. Pa, pa!